Tak więc witam ponownie na kanale Strefa Gracza, z tej strony Mikołaj, a przed wami y, osiemnasty materiał z gry Kingdom Rush z dwa tysiące jedenastego roku. Zaczynamy kolejną lokację i myślę sobie, że teraz sobie pójdziemy na te bagienne tereny. Ostatnio ukończyliśmy to, to możemy sobie pójść teraz tutaj. O jeny, jakieś zombiaki. Okej. A tych poziomów bodajże chyba było mniej, wydaje mi się. Nie wiem, czy oni ich nie dodali w jakimś tam update'cie jubileuszowym. Słyszałem, że był taki, nie wiem, rok temu czy coś. Może ktoś mi tutaj podpowie w komentarzu. Bo tych poziomów chyba było mniej przecież. Oni musieli je dodać, bo tam widziałem, że tam był jakiś spis aktualizacji, tam jakiś jubileuszowy update, jakiś nowy bohater jeszcze doszedł z tego, nie? Tak mi się wydaje, no ale nie pamiętam, nie sądzę, że ten poziom wygląda za bardzo nowocześnie, przyznam się. Dobra. Teraz tak, gdzie oni mogą pójść? Kolejny poziom, gdzie tylko jedną drogą mogą być. Super, ale stąd będą szkielety wychodzić. Bez powodu by ten grób tam nie... Bo chyba same szkielety tu będą. Szkielety, szkielety, zajebiście po prostu. Szkoda, że nie ma tu wyboru wież jak w Kingdom Rush Vengeance, bo to miałoby sens trochę. Dobierać sobie wieżę na poziom. Um, dobra, czyli tu idą szkielety. Ja sobie zawołam tą falę, bo chcę wiedzieć... A, najzwyklejsze w świecie szkielety. To ja łuk biorę, albo nie wiem, maga. Co?
Might and magic.
Might and Magic.
Dodge this!
Don't this.
Like a charm.
Like a chalk.
Ready? Bullseye! I put a spell on you.
No i lecimy. Muzyka jest taka bardzo zombie, zombikowata. No zobaczymy. piętnaście fal tu będzie. Idą same szkielety. No jakiś halloweenowy poziom ewidentnie to jest. Ktoś sobie postanowił przejść tamtędy. No cóż, poczekam na moich żołnierzyków, jego, oni go zabiją. Albo nie muszę w sumie czekać, mam fireballa, który jest świetnie ulepszony.
Freedom!
Stąd mi ktoś jeszcze wychodzi. Fuck! Eee, dobra, powiedzmy sobie, że to będzie git?
Magic.
Nie, nie będzie git. <laughs> Oczywiście.
For honor and glory.
For Ada and Glory.
The king!
Dobra, dawaj go. Ciskaj ich.
Fully loaded!
For Reloaded. Przeloguję się. Aha, jestem zalogowany na właściwym tym, dobra. Okej. Tego Kingdom Rusha przydałoby się... Aha, zajebiście. Ktoś sobie postanowił przejść bez mojej zgody. Na szczęście mam świetne, świetnych reinforcementów, uwielbiam ich. Jak ja mało golda z nich dostaję. It's not possible. To wszędzie mi idą. Gigantyczny szczur. Bardzo gigantyczny będzie? Nawet nie wychodzi. Aha, idzie, idą. Dobra, szczurki, szczurki mi tutaj nie wychodzą za bardzo.
Want some? Get some!
Okej.
Freedom!
Poczekam do tego elektryzującego, nie?
Hail to the king, baby!
Papa. Pożegnaj się. Czekamy dalej. No tam Fireballa nie będę puszczał. Ale bardzo, bardzo przyjemny level, bardzo mi się podoba. Cieszę się, że go obrałem. Ale on musiał dojść w jakimś update'cie. To jest niemożliwe, żeby on był wcześniej. Słyszałbym chyba o nim. Albo jestem tak zacofany, że ten level istnieje od zawsze.
Charged and ready.
Jeśli to drugie, to w sumie zdziwiony nie będę. Już wiele razy zostałem oświecony w przeróżnych tematach.
Freedom! Ride the lightning.
Czy tu wyjdzie kiedyś coś większego? Zombie.
Toasty!
Polski. Dobra. My tych to ja co chwilę powinienem tak naprawdę stawiać. Nie, nie oszczędzać się.
Ride the lightning. Freedom! Ride the lightning.
Dobra. Teraz tędy ktoś idzie? Czyżby?
Fully loaded.
O Jezu, pieski przyszły. Pieski to przynajmniej dobre goldy dadzą.
Toasty!
Dwarf, bon, bombard. Pyk. Do widzenia.
Want some? Get some!
Lampek nie mogę rozwalać. Nic tu nie mogę robić tak naprawdę.
Hail to the king, baby!
Dobra, idą kolejni.
Freedom! Charged and ready.
Skąd on wyszedł?
Ale powolny ten poziom, Jezu. Oni z tego domku wychodzą. Oni stąd jeszcze wychodzą.
Have at thee!
Perfective.
Ride the lightning!
Szczurki.
Ride the lightning! Like a charm.
Ach, te zombiaki.
Banzai! Freedom!
No teraz ze wszystkich stron świata.
I put a spell on you. Freedom!
Brains. Tu by piszutera jakiegoś trzeba było zasadzić.
Ashes to ashes.
On by sobie poradził.
Might and mystic. Do or do not, there is no try. Fully loaded!
Co to jest? A jakieś kurde, nie wiem co to jest. Zo, jak, kolejny przeciwnik, który szarżuje. Nic specjalnego.
Get some!
Archers ready? Bullseye! Freedom!
Szczurki, szczurki. jedenasta fala dopiero. Prześwietnie.
Death brings me honor.
O, tysiąc osiemset golda mam, nie zauważyłem.
To the king, baby! Born to be wild, like a whisper.
Idź tam do nich, chłopie.
Ride the lightning!
Dobra. Dopiero dwunasta fala. Każdy poziom ma być taki długi? Się bardzo powoli to wszystko idzie. Dobra, kolejna fala, trzynasta już.
Toasty!
I see dead people. I see dead people. Freedom!
Ciekawe, czy oni w ogóle trucizny dostają. Mhm.
Freedom! Like a charm.
Tu jeszcze ulepszyć, nie?
Back to the shadows of hell! Might and magic. Like a charm. I put a spell on you.
Te są odporne na obrażenia fizyczne, więc na nich magia jest najlepsza. Dobrze, te wieże tutaj dobrałem.
Like a charm. Ashes to ashes!
No tutaj tą wieżę tylko dla damage'u postawię. O, udało się. Zabij pięćdziesiąt przeciwników za pomocą toksyczności. Widzicie? Wszystko się da. A tu bym szczerze tak dla jaj Big Bertę postawił. Tu jest jeszcze opcja i wiem, co tu postawię.
Say hello to my little friend! Rest in pieces! Dodge this!
Ach, no i okej, leci chyba ostatnia taka większa już fala, nie? Co w ogóle robiło? Aha, nie przeczytałem nawet, dobra. Mhm. Koniec? Jezu, idą jeszcze. Avada Kedavra. O, udało się. Cudownie. Continue. No i dobra, udało się. Mamy cztery gwiazdki. Teraz... Yy, no to sobie ulepszę, co nie? I co ja chcę teraz? Increase marksman attack range, terrain soldiers. Nie, no to chyba wezmę. No i co? Odblokowało się? Kolejne się odblokowało. O Jezu. Ojej, no chcę to zobaczyć dla testu. Chcę zobaczyć, jak to wygląda. No, jakiś boss chyba będzie. Bo faktycznie to jest jakiś chyba dodatkowy biom. No cóż, moi drodzy, udało się. Nagrałem dwa odcinki i dwa odcinki są udane. Niemożliwe. <laughs> Cóż, myślę, że w tym miejscu się pożegnamy. Ehm, e, czy chwila, raz, dwa, trzy, cztery. No jeszcze tak z dziesięć poziomów pewnie będzie. Czyli to jest osiemnasty film, tak z dwadzieścia osiem filmów będzie. E, czyli w sumie powinienem się wyrobić do końca stycznia z tą grą, tak myślę, jak codziennie będę filmy wrzucał. E, więc, więc no. Tymczasem ja się z wami żegnam i widzimy się kolejnym razem e, już jutro e, o godzinie piętnastej. Jak codziennie. Czyli w sobotę. <laughs>